Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj udamy się do nadmorskiego portu ze statkiem towarowym. 1226 elementów za 470 zł katalogowo. Ja Wam zostawiam link do zestawów z LEGO City w al.to, z tego względu, że kiedy nagrywam ten zestaw, on zniknął z oferty, bo idą święta i dostępność klocków po prostu zmienia się jak w kalejdoskopie, ale pewnie za chwilę wróci i będziecie mogli sprawdzić, czy uda Wam się go dorwać w dobrej cenie. No ale co my mamy w tym zestawie? Mam tu pudełko pod ręką i prezentuje się następująco. Statek, szczerze mówiąc, nie jest zbyt porywających rozmiarów. Mamy tutaj też suwnicę, żeby sobie przekładać kontenery i mamy tam jakiś mechanizm. I chyba to, co podoba mi się najbardziej, to to niewielkie molo i taki naprawdę uroczy budynek, w którym znajduje się lodziarnia i nie wiem, może tam jest jeszcze jakaś knajpa. No oczywiście będę się temu przyglądał. Są tutaj też jakieś skutery wodne. No i jeśli chodzi o wszystkie mechanizmy, które tutaj się poukrywały, będziemy razem je już niedługo odkrywać, bo jak sobie tak patrzę na tylną część pudełka, to nie wiem, czy wyłapałem absolutnie wszystko. Ja w takim razie opuszczam pudełko, opuszczam ten stół, idę na stół numer 2 i zaglądamy do środka. Serio, coraz bardziej podoba mi się ten budynek. Ja wiem, że on jest niewielki, ale jest piekielnie klimatyczny i nie będę tego ukrywał. I w ogóle trochę dziwnie to jest wszystko skonstruowane, bo fragment tego miasteczka totalnie nie pasuje do tego, co widzimy w tle. No bo w tle mamy oczywiście całą masę kontenerów, ale jeszcze dalej widzimy domki trochę w klimacie skandynawskim, a jeszcze dalej widzimy jakieś wieżowce. Kompletnie to wszystko do siebie nie pasuje, ale co ja tam będę wymyślał? Przecież jesteśmy stolicą patodeweloperki. Z drugiej strony możecie zobaczyć ujęcie na miasteczko z nieco innej strony i też możecie zobaczyć różnej maści funkcje zabawowe, które tu się pojawiają, bo one pojawiają się zarówno w statku, jak i w suwnicy. No a tutaj już funkcji zabawowych nie ma, ale jak widać stary marynarz za kołnierz nie wylewa. A co znajduje się w pudełku? Naturalnie bardzo dużo papierowych toreb z klockami, ale i arkusz naklejek, który wygląda w ten sposób. Mamy tutaj też kilka instrukcji, tych jest chyba są 4, jeśli się nie mylę. Dokładnie tak. No i mamy też dwa plastikowe worki z elementami luzem, bo mamy tutaj płytki, bo mamy tutaj też jakieś fragmenty statku i elementy potrzebne do zbudowania suwnicy.
Wiecie co? Bardzo dobrze bawiłem się przy składaniu tego zestawu i muszę wyróżnić statek, bo mnie statki z LEGO kojarzą się z dużymi, gotowymi elementami, które są tylko bardzo delikatnie zabudowane na pokładzie. Tutaj tak nie jest. Tutaj budowania jest całkiem sporo, a cała reszta zestawu jest urocza i przede wszystkim jest bawialna. Można tutaj czerpać radość z bawienia się klockami. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda z bliska. Zacznijmy od tego, czym możemy poruszać się po wodzie. Mamy tutaj naprawdę niewielki skuter wodny. No i szczerze mówiąc, to jest coś, o czym można bardzo szybko zapomnieć. Konstrukcja nieszczególna, taka wiecie, z zestawu za 40 parę złotych jako dodatek. Jeśli chodzi o ten główny statek, który tutaj znajdziemy, to po pierwsze na wyposażeniu mamy dwa kontenery. No i zdecydowanie wolałbym, żeby one były otwierane w tym miejscu i żeby były w pełni zabudowane, ale jak się nie ma, co się lubi, tu znajdziemy jeszcze jedną taką niewielką jednostkę. Natomiast mnie takie pojazdy kojarzą się z jakimiś moczarami, aligatorami i raczej tam można takie łodzie wykorzystać. Drugi kontener jest pusty, tutaj też możemy sobie coś wrzucić. A jeśli chodzi o sam statek, no to jego centralna część to jest miejsce na dwa kontenery, ale tutaj możemy sobie podnieść klapkę i zajrzeć do środka. W tym miejscu też możemy sobie jeszcze coś schować. Mamy tutaj nawet zrobione schody i jeśli chodzi o dbałość o detale, to naprawdę jest w porządku. Wykończenie statku też mi się podoba, bo tak jak mówiłem wcześniej, jest tutaj dużo budowania z normalnych elementów, a nie z wielkich gotowców, jak ma to miejsce w przypadku innych statków czy większych łodzi z LEGO. Tu oczywiście też możemy sobie poustawiać minifigurki, możemy statkiem pokierować, a tutaj nawet możemy zajrzeć do wnętrza i zobaczyć, jak prezentuje się silnik, który ten statek napędza. Więc jeśli chodzi o dbałość o detale, uważam, że jest naprawdę na przyzwoitym poziomie. No i jakby nie patrzeć, nie jest to jedyna duża konstrukcja w tym zestawie, więc zdecydowanie mogę to wszystko oceniać pozytywnie. No to teraz kierunek terminal. Oczywiście możecie sobie tutaj podpłynąć statkiem, kadłub się nie uszkodzi, mamy opony, jest nawet drabinka. No i muszę powiedzieć, że tutaj też dbałość o detale jest całkiem spoko, bo na wodzie mamy jakieś takie też delikatne fale z serków, za to duży plus. W tym miejscu znajdziemy nawet jakieś elementy do sterowania, więc jeśli będziecie chcieli wygodnie sobie ściągnąć kontenery z pokładu, też jest taka możliwość. I co istotne, możemy sobie te wszystkie elementy od siebie porozdzielać, więc jeśli Wam nie pasuje taki układ, jaki zaproponowali projektanci, jest opcja zmiany. No ale zanim przejdziemy dalej, to pójdźmy teraz do góry.
No i tu znajdziemy chyba najistotniejszy element zabawowy w zestawie, bo zobaczcie, możemy w naprawdę bardzo dużym zakresie sobie przesuwać ten element. No i oczywiście możemy też za pomocą tego fragmentu opuszczać i podnosić hak, więc jeśli już będziecie gotowi na przeładunek kontenerów, zawieszacie sobie jeden z nich na tym ramieniu i jedziecie dalej. Możecie sobie oczywiście to wszystko opuścić. Ktoś tam na dole już ten kontener przejmie. Przydałby się tutaj jeszcze jakiś wózek widłowy, żeby to ogarniać, no ale w sumie nie ma miejsca, żeby on mógł jeździć. W każdym razie ta część naprawdę bardzo mi się podoba. Coraz bardziej zastanawiam się, czy nie jesteśmy w Polsce, no bo mamy tutaj deptak, który kończy się na wejściu do terminala. Serio, tylko w naszym kraju takie absurdy są czymś normalnym. Tu zobaczycie taką mapkę, jest nawet pokazana lokalizacja, w którym miejscu się znajdujemy, gdybyśmy oczywiście byli minifigurką, która by tutaj stała. No i możemy zobaczyć ten zestaw od góry na tej mapce. Naprawdę wygląda to spoko. Tu jeszcze możemy zobaczyć nawiązanie do tego zestawu z go-kartami, tu z kolei do tego parku rozrywki z robotami. No i pod tym kątem wygląda to spoko, tylko ma to więcej sensu, kiedy po prostu terminal odepniemy i trochę przesuniemy, no bo serio, kto wychodzi z lodziarni i idzie sobie deptakiem, dochodzi do jakiegoś punktu orientacyjnego, patrzy się w lewo i o, kontener, psz, i na przykład spada mu na głowę. A tutaj mamy molo, co prawda niewielkie, ale docencie, ile mamy tych okrągłych tajli z nadrukowanym drzewem w przekroju. Ja tutaj też zamontowałem cały pojemnik z rybami, bo rybak nie próżnował i rzeczywiście tych ryb zgromadził całkiem sporo. Tutaj jeszcze macie taki sprzęt, który umożliwia wam oglądanie gubałówki albo jakiegoś innego obiektu turystycznego i nawet znalazło się miejsce na fragment plaży. No i zobaczcie, jak to wszystko zostało skondensowane. Wychodzicie z lodziarni, jak już oczywiście ogarnęliście kontenery, bo byliście na drugiej zmianie, i od razu możecie tutaj się wykąpać, zejść schodkami w dół i położyć się pod parasolem i zażywać kąpieli słonecznych. No, fantastyczny pomysł. Aj, ależ zapiszczało. Tutaj mamy też lodziarnię i możecie wybierać spośród różnych lodów, bo są jakieś takie sorbetowe w kolorze kostek do muszli, ale macie też do kompletu loda w kolorze kupeczki. A jakże? A jak to wygląda od środka? Ano tak, i widać, że właściciel lodziarni przy okazji być może jest ratownikiem, albo po prostu jest to też punkt do wypożyczania sprzętu do sportów wodnych, tak przynajmniej jestem sobie to w stanie wyobrażać, a nieco wyżej mamy takie niewielkie mieszkanko, ale zwróćcie uwagę na to, że ktoś tutaj sobie ogarnia romantyczną kolację i to taką naprawdę na bogato. Chyba lekko rozwalę ten budynek, ale tak będzie mi wygodniej niż podnosić całą konstrukcję. Mamy tutaj jakieś krewetki, mamy tutaj też jakiś napitek, są kieliszki, więc naprawdę jest romantycznie, tylko nie widzę przestrzeni, gdzie tę randkę można by było dokończyć.
Figurki należy pochwalić za to, ile ich jest, bo mamy tutaj aż 8 minifigurek, no ale jeśli chodzi o wygląd, to jest po prostu taki miks typowych randomów z LEGO City. Mamy też jeszcze takie dodatkowe włoski, należą do kogoś w kasku, chyba do tego gościa. No i jeśli chodzi o figurkę, która podoba mi się najbardziej, to na uwagę zasługuje stary rybak, który prezentuje się tak, jakby przeżył niejedną morską podróż, zapewne sztormy mu niestraszne, no i wydaje mi się, że jest w stanie wyłapać wszystkie nuty w każdym rumie. Powiem wam tak, sięgając po ten zestaw nie miałem dużych oczekiwań, bo patrzyłem na niego jak na taki miszmasz, że mamy tutaj niby nadmorski kurort, ale też jest port, ciężka praca, kontenery i tak dalej. Ale kiedy postawimy taką delikatną granicę pomiędzy tymi dwiema częściami zestawów, to naprawdę jest to całkiem przyjemna konstrukcja i też na pewno bawialna. Bo jeśli chodzi o frajdę zbudowania, to też wydaje mi się, że te powinniście mieć, bo zestaw składa się bardzo przyjemnie, nie jest powtarzalny, jest dość różnorodny, no i wydaje mi się, że po złożeniu tego setu będziecie chcieli się nim bawić. I z jednej strony będziecie chcieli iść na lody w kolorze brązowym, które przypominają kupę, ale z drugiej strony będziecie chcieli bawić się suwnicą i cały czas przeładowywać kontenery i sprawdzać, co się w nich znajduje. Kurczę, serio, ten zestaw kompletnie mnie zaskoczył i to tak zdecydowanie na plus. Dawajcie znać, co wy o nim sądzicie, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!